Dzień dobry, kochani. Kiedyś ktoś nam powiedział lata temu, że no to już było z dziesięć lat temu, jak nie lepiej, że jesteśmy jedynym sklepem w Polsce, w którym korale im dłużej siedzą w zbiornikach, tym lepiej wyglądają, a nie gorzej. Tak jak to bywa gdzie indziej, ale tam nie padały żadne nazwy, więc nie ma sensu o tym mówić. Natomiast ja ostatnio się <laughs> na tym złapałem, że coś w tym jest z niektórymi koralami przynajmniej. Nie wiem, czy pamiętacie taką milleporkę Rainbow. Jakiś czas temu mieliśmy szczepki jej. Matecznik sobie został oczywiście i to, jak ona wyglądała, ona wyglądała petarda, wyglądała naprawdę super, świetny koral był. Ale to, co się zrobiło z niej teraz, z tego matecznika, to jest obłęd. Ja już tam dwie szczepki, bo ona wygląda tak obłędnie, że tam dwie już komuś ściąłem w zeszłym tygodniu. I pokażę Wam, jak to się już ładnie zagoiło. Natomiast pokażę Wam kolory, które się zrobiły. Wtedy było rainbow, a teraz to już nie wiem, jak to nazwać. Spójrzcie sami. Zobaczcie, co się z niej zrobiło. To jest po prostu tak przepiękny koralowiec, że to się w głowie nie mieści. A takie kolory od niebieskiego przez fiolet, yy, przez jasny róż taki, po no, burgund można powiedzieć, jeżeli mężczyźni rozróżniają takie kolory, wiem, że taki kolor jest, ale jest po prostu obłędna. Ja z niej zrobię tutaj kilka szczepek, za jakiś czas będą, yy, zostaną wystawione i niech sobie rośnie dalej. No a tutaj widzicie, jak wygląda miejsce po cięciu. One już się zalewają, te miejsce, już zarastają. Widzicie, jak tkanka nachodzi na miejsce cięcia? Tak się dzieje w zdrowym systemie właśnie. No prze, przekozacka się zrobiła, przekozacka. Jedna z najpiękniejszych.